PoMOCNE Rozmowy. Seria podcastów Centrum Pomocy Osobom Poszkodowanym.
Witamy Państwa w trzecim odcinku naszego podcastu. Paweł Andrzejewski.
Ewa Merchut.
Dzisiaj naszym gościem jest Renata Bomba, ekspert Centrum Pomocy Osobom Poszkodowanym na region południowo-wschodniej Polski. Witamy Ciebie, Renato.
Witam serdecznie.
Zanim zostałaś ekspertem, byłaś też sama poszkodowaną i wszystko zaczęło się w jednej chwili, gdy miałaś wypadek. Jak to się stało, że trafiłaś do programów C P O P?
Tak, rzeczywiście moja przygoda z C P O P zaczęła się w momencie, kiedy sama uległam wypadkowi. Teraz już po kilku latach od wypadku staram się już nie myśleć o tym w tych kategoriach, ale bardzo się cieszę, że trafiłam do programu, że skorzystałam z programu rehabilitacji. Chociaż wtedy też nie wiedziałam, z czym to się wiąże. Zależało mi bardzo na powrocie do zdrowia i to była taka szansa na to, żeby to uzyskać.
Bo tu już ile lat, Renia, od wypadku?
dwanaście.
Mhm.
Więc jest już trochę czasu.
Co cię skłoniło do tego, aby skorzystać z propozycji programu C P O P, Indywidualnego Planu Pomocy?
Na początku dostałam propozycję opiekuna szkody o skorzystaniu z kompleksowej diagnozy medycznej w Rehasport Clinic w Poznaniu. Pomógł mi w tym brat, który mnie tam wtedy zawiózł. Już w trakcie diagnozy jakby nabrałam takiego zaufania też do tej placówki. Zobaczyłam, że to jest coś konkretnego, że tam są osoby, które faktycznie wiedzą, co robią, też skupiają się na tym, żeby ta osoba, która korzysta u nich z rehabilitacji, była tak potraktowana indywidualnie. Bardzo mi się to spodobało, bo jakby też wcześniej nie spotkałam się z tym u siebie w regionie, więc już kiedy dostałam ostatecznie propozycję takiego indywidualnego planu pomocy, który był rozpisany na konkretne tygodnie, cele, od razu zdecydowałam się, że, że będę chciała z tego skorzystać.
Mhm.
To była tylko kwestia mojej decyzji, kiedy rozpoczynam ten program. No i też, tak jak mówiłam wcześniej, nie żałuję, <laughs> że z tego skorzystałam.
Reniu, co przeważyło, że zostałaś ekspertem Centrum Pomocy Osobom Poszkodowanym?
Pracowałam wówczas w organizacji pozarządowej. Była to praca na rzecz osób potrzebujących wsparcia. Z wykształcenia też jestem pedagogiem, ukończyłam też studia z organizacji pomocy społecznej, więc ta propozycja pracy wpisywała się w dalszy rozwój mojej ścieżki zawodowej. A już w trakcie pracy jako ekspert przekonałam się, że jest to coś, co chcę robić. Zawsze zależało mi na tym, żeby w mojej pracy pomagać ludziom, a, a ta praca dawała mi taką możliwość. Ukończyłam studia z zarządzania rehabilitacją.
I też mamy taką możliwość wsparcia wraz z koleżankami, ekspertkami. Tworzymy grupę reha menedżerów i na co dzień wymieniamy się swoim doświadczeniem. To mi też bardzo pomaga i też tworzy takie bardzo fajne środowisko pracy, na którym również zawsze zależało mi bardzo.
Opowiedz nam, czym zajmuje się ekspert, jaka jest twoja rola?
Rola eksperta to jest szeroko pojęta opieka nad osobą poszkodowaną. To jest diagnoza społeczno-zawodowa osoby poszkodowanej, zlecanie diagnozy medycznej, przygotowywanie na podstawie wszystkich danych, informacji, przygotowywanie indywidualnych planów pomocy, następnie wdrażanie ich, koordynowanie, kontakt z poszkodowanym, reagowanie na bieżąco na wszystkie potrzeby.
Co uważasz za najważniejsze w pracy z poszkodowanymi?
Myślę, że najważniejsze jest zdobycie takiego zaufania osoby poszkodowanej. Myślę, że taki kontakt podczas pierwszego spotkania, gdzie mamy diagnozę społeczno-zawodową, to jest takim momentem, kiedy to zaufanie można zdobyć. No i później trzeba to jednak pielęgnować, zawsze być jednak gotowym pomóc, rozwiać jakieś wszelkie wątpliwości, zmodyfikować program, jeżeli komuś to będzie potrzebne. I myślę, że taka wzajemna relacja między poszkodowanym a mną jest tutaj kluczowa.
Wspominałaś o swoim procesie leczenia. Mogłabyś troszeczkę rozwinąć, na czym polega diagnoza społeczno-zawodowa i jak jest tworzony potem indywidualny plan pomocy?
Przy tworzeniu indywidualnego planu pomocy ważne są wszystkie informacje, które zostały zebrane podczas diagnozy społeczno-zawodowej. Wtedy zbieram informacje na temat aktualnego stanu zdrowia, prowadzonego procesu leczenia, rehabilitacji, potrzeb rehabilitacyjnych, ale też takiej sytuacji społecznej i też sytuacji mieszkaniowej. Tutaj głównie ważne są takie bariery architektoniczne, które również w takim indywidualnym planie pomocy należy uwzględnić, pomóc osobie w likwidacji takich barier, uzyskania dofinansowania, czy chociażby poinformowania, jak można sobie troszeczkę ułatwić funkcjonowanie na terenie swojego domu. No, wszystkie te elementy są ważne razem z diagnozą medyczną, dlatego że w planie staramy się zarówno uwzględnić rehabilitację taką medyczną, tutaj też myślę o terapii, często są to terapie psychologiczne, bardzo ważne u osób po tak ciężkich wypadkach.
Mhm.
W programie zawarte są często takie cele jak aktywizacja zawodowa. Diagnoza społeczno-zawodowa odbywa się zawsze w miejscu zamieszkania osoby poszkodowanej, dlatego że tam najłatwiej jest zebrać wszystkie informacje, szczególnie odnośnie barier architektonicznych, funkcjonowania danej osoby w swoim środowisku, wszystkich problemów, z którymi ta osoba się zmierza. Tutaj jest też ważna rola rodziny w takim procesie. W trakcie spotkania w domu też często obecni są członkowie rodziny.
Ja też jako ekspert C P O P wiem wtedy, czy przygotowany program będzie możliwy do zrealizowania poza miejscem zamieszkania, czy raczej się powinniśmy skupiać na tym, żeby wesprzeć tą osobę najpierw w środowisku domowym, a później ewentualnie skierować ją do placówki.
Renata, bardzo mnie interesuje, czy wszystkie osoby poszkodowane chętnie przystępują do programów. Czy jest czasami kłopot, żeby je nakłonić? Czy tutaj właśnie też bazujesz na swoich doświadczeniach w namówieniu na taki program?
Są osoby, które od razu podczas diagnozy społeczno-zawodowej już deklarują i później faktycznie tak jest i, i wiemy, ja już jestem w stanie to rozeznać, czy ta osoba skorzysta z programu. Podczas diagnozy czasami też już widzę, że będzie może problem, trzeba ten program będzie dostosować. Czasem już po przekazaniu oferty też niektóre osoby potrzebują takiego zapewnienia, że w razie potrzeby ten program też może być modyfikowany.
Rozmawialiśmy już dużo o poszkodowanych, o diagnozie społeczno-zawodowej, o indywidualnym planie pomocy. A jakbyś mogła nam troszeczkę przybliżyć pracę eksperta z towarzystwami ubezpieczeniowymi, jak wygląda twoja współpraca z opiekunami szkód?
W trakcie całego procesu cały czas jesteśmy w kontakcie, cały czas na bieżąco omawiamy wszystkie potrzeby, wszystkie dodatkowe wnioski, podsumowujemy. Opiekunowie szkód również pojawiają się często na spotkaniach w celu podpisania indywidualnych planów pomocy, podsumowania indywidualnych planów pomocy. Jest to też bardzo pozytywnie odbierane przez osoby poszkodowane, że, że ktoś z Towarzystwa Ubezpieczeń przyjeżdża, też jest zainteresowany tym, co się dzieje. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ta współpraca była przez cały czas.
Zainteresował mnie ten aspekt osoby poszkodowanej i kiedy dochodzi do zakończenia takiego programu. Czy ty śledzisz jakoś dalej losy tych poszkodowanych? Bo to przecież jest długi proces, budujecie jakąś wspólną relację i czy te dalsze losy ci są znane tych osób? Jak to dalej wygląda?
Po zakończeniu programu często pozostaję w kontakcie z osobą poszkodowaną, też pomagam im w organizowaniu rehabilitacji w rejonie zamieszkania, samodzielnym organizowaniu. Jesteśmy też w kontakcie za pośrednictwem mediów społecznościowych. Otrzymuję często też jakieś życzenia świąteczne. Te relacje są utrzymywane. Też często osoby poszkodowane dzielą się swoimi sukcesami, wysyłają informacje o, o tym, co udało im się osiągnąć. To jest naprawdę bardzo miłe.
Czy może masz taką osobę poszkodowanego, który szczególnie zapadł ci w pamięć?
Tak, to jest już program, który został zakończony kilka lat temu. Też tutaj jestem akurat w stałym takim kontakcie z mamą dziecka, które korzystało z naszego programu i ten przypadek szczególnie <laughs> zapadł mi w pamięć, dlatego że w ten proces zaangażowana była cała rodzina. Szczególnie mama zadbała o to, żeby córka mogła korzystać z programu, zdecydowała się na urlop w pracy, zdecydowała na indywidualne nauczanie dla dziecka, żeby móc wyjeżdżać na turnusy rehabilitacyjne.
Bardzo długo walczyła o to, żeby córka wróciła do pełnej sprawności i tak się też stało. Teraz jest też osobą, po której zupełnie nie widać, że, że przeszła takie trudne chwile, że ten stan był taki ciężki. No i to jest zasługa całej rodziny. Dlatego to jest też takie ważne, żeby rodzina była zaangażowana, żeby aktywnie uczestniczyła w programie, żeby wspierała tę osobę. No tutaj było dziecko, więc wiadomo, że ono samo też nie zadbałoby o to, ale gdyby rodzice zaniedbali ten proces, no życie tej dziewczynki wyglądałoby zupełnie inaczej.
A jeśli byśmy mogli wrócić jeszcze do samego zdarzenia, do samego wypadku, jak całe to zdarzenie wpłynęło na ciebie jako człowieka, też na twoją pracę?
No ten wypadek no bardzo zmienił moje życie. Teraz jak o tym myślę, to jednak w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, dlatego że też otworzyły się przede mną inne możliwości i też możliwość pracy z osobami po wypadkach.
Mhm.
Przez to, że sama przeszłam cały ten proces i byłam obserwatorem tego, jak przeszła ten proces mojego zdrowienia, mojego wychodzenia z tego wszystkiego moja rodzina, też mi jest przez to pewnie łatwiej pracować.
Bardzo nam było miło Ciebie gościć. Życzymy Ci dalszych sukcesów zawodowych i osobistych i dalszego spełniania się w roli eksperta Centrum Pomocy Osobom Poszkodowanym.
Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy.
PoMocNE Rozmowy. Seria podcastów Centrum Pomocy Osobom Poszkodowanym.